Chcę wyrzucić z siebie wszystko, by mieć czystą kartę. Lekceważę tą potrzebę, bo emocje mam rozdarte jak serce. Patrzę w oczy, lustro boi się odbicia, gdy niepokój na papierze pierze brudy z mego życia, bo nie wierzę w odkupienie, sumienie mnie dusi. Rzuciłbyś we mnie kamieniem, gdybyś znał skrawek duszy. Pusty pokój, pozorny spokój, poczuj się cieniem po zmroku. W moim wzroku ogół widzi zmęczenie, otulony milczeniem. Trzymam pióro w prawej dłoni, lewą pięść na skroni. Tuż pozwala się uwolnić z mentalnej stagnacji. Słowa stały się jak brzytwy, krew spływa na kartki, rozdrapując dawne blizny. Widzisz, nie jestem czysty, chciałbym wypluć to brzemię, przez co dyby na języku rozdrapują podniebienie. Dziś opluję krwią każdą z liter, bo ogarnąć mą tożsamość, którą skryłem pod rozszarpaną kartką. Dziś spoglądam na me życie z lotu ptaka, jak nigdy dotąd. Rozdrapuję stare rany każdą strofą, aby poczuć wolność. Cierpienie urodziło słowo i ten projekt jest dowodem na to, że jestem sobą. Dziś spoglądam na me życie z lotu ptaka, jak nigdy dotąd. Rozdrapuję stare rany każdą strofą, aby poczuć wolność. Cierpienie urodziło słowo i ten projekt jest dowodem na to, że jestem sobą. Gdybym miał stawiać pomnik dla potomnych już dzisiaj, to rozsypałbym piasek i napisał chęć życia. Dzisiaj trzyma mnie wiara, którą spalam mimowolnie, topiąc resztki emocji w smole cywilizacji. To jest niczym spowiedź wobec świata bez empatii. Chylę głowę w imię prawdy, ból zrodził katarzis. Z wyobraźni trzymam dziecko z przeciętą tchawicą, to jak rozdwojenie jaźni, tuż miesza krzyk z ciszą. W sumie nie licząc na oparcie, idę w bagnie, uparcie powtarzając, że nie wpadnę w sidło pragnień. Dawniej kontrolowałem swoje myśli grą pozorów, które poszły pod skalpel, gdy świt witasz z ojomu. Czas prosi mnie o prawdę, którą karmię każdą linię, ale milczę, gdy mnie spotkasz, nie pytaj mnie o życie. Nadal gnije we mnie ziarno przeszłości, serce bije ku arytmii, to ucieczka do wolności. Dziś spoglądam na me życie z lotu ptaka, jak nigdy dotąd. Rozdrapuję stare rany każdą strofą, aby poczuć wolność. Cierpienie urodziło słowo i ten projekt jest dowodem na to, że jestem sobą. Dziś spoglądam na me życie z lotu ptaka, jak nigdy dotąd. Rozdrapuję stare rany każdą strofą, aby poczuć wolność. Cierpienie urodziło słowo i ten projekt jest dowodem na to, że jestem sobą.